Według mnie jest to las, gdzie nie ma żadnych ludzi, gdzie są zwierzęta, w którym można pomyśleć o wszystkim. Nie trzeba zajmować się żadnymi innymi sprawami i można się tak oderwać.
To byłby starzec z takim śmiesznym kapeluszem, tweedowym takim i w garniturze, ale takim starym już i poszarpanym, a nie nowym. No i wydaje mi się, że grałby na jakimś instrumencie. I często by tam przebywał.
Takie moje wymarzone miejsce uosabia delfin. Zwierzę bardzo inteligentne i też poruszające się szybko, mające ogromną przestrzeń do wykorzystania, a ponadto jeszcze żyjące w grupie.
Gdybym miała moje wymarzone miejsce opisać jako roślinę, to wydaje mi się, że to byłaby chyba bawełna, bo jest <laughs> właśnie miękka, jasna. Myślę, że tak.
Idealne miejsce to byłaby piaszczysta plaża, bezludna plaża.
Chyba taka sosna w lecie, którą można tak mocno czuć i tak pięknie pachnie.
Myślę, że byłby to brzeg jeziora z pomostem, taki fajny, ciepły, słoneczny dzień.
Staruszek cierpliwie doglądający ogrodów, dbający o rośliny, pełen spokoju, wyważenia. Tak, to chyba byłby taki człowiek.
Na pewno to była wy, wydra, ponieważ y, kojarzy mi się ona z jeziorem.
To młoda dziewczyna z długimi włosami i w białej, zwiewnej sukience. Miałaby wianek na głowie z pięknych kwiatów.
Moim wymarzonym miejscem, które lubię, nie powiem, uwielbiam, są góry, w których lubię przebywać.
Moje miejsce byłoby człowiekiem młodym, lekko wysportowanym i inteligentnym.
Takim prostym mchem i trochę szorstkim w dotyku. Nie z tych takich delikatnych, które można dotknąć i czują jak poduszka, tylko z tych szorstkich takich bardziej porostów, które no, potrzebują dobrego klimatu i dobrego powietrza, żeby, żeby rosnąć.
Wyobrażam sobie, że to byłaby chyba pulchna kobieta, może babcia, serdeczna. Tak, myślę, że to byłaby chyba moja babcia.
Byłaby to żyrafa, która ma ciekawą perspektywę spojrzenia na świat.
Byłaby to wysoka, ruda dziewczyna z kapeluszem na głowie, która jest bardzo spokojna. Myślę, że pewnie byłaby artystką, może by coś malowała albo pisała jakieś wiersze. Byłaby bardzo spokojna. Taka po prostu prosta dziewczyna, z którą zawsze można porozmawiać.
Jako człowieka młodego, długowłosego, niedbale ubranego, z głową w chmurach.
Byłby to podróżnik. Człowiek, który kocha podróżować.
Opisałabym to jako mak. Czerwony, yy, najlepiej cała łąka takich maków.
Gdyby to miejsce było człowiekiem, to myślę, że byłby ktoś jak Big Lebowski na przykład. Jak sobie w wannie leży, zanim mu tą tchórzofretkę wrzucili. To myślę, że to byłby ktoś taki właśnie.
Byłoby to poszarpane klify um, z dużą ilością turystów i byłoby tam bardzo głośno, ale pogoda szybko by się zepsuła. Zaczęłoby padać, więc ludzie zaczęliby uciekać albo otwierać parasolki i to byłoby takie najszczęśliwsze miejsce.